Nie wiem, co się mogło stać. Jest na okresie próbnym. Jeden błąd, a wyleci z hukiem z firmy. O co chodzi? Prosiłam, żeby nie dzwonić do biura. Co takiego? Hola. Hola. Był tu gonsalon, dzwoniłem na komórkę, ale nie odpowiada. Nie wiesz, co się z nim dzieje? Dzięki, czekałam na tę ósemeczkę. O nie, to ja na nią czekałam. Spokojnie, kantuję. Znowu wygrałam. Nie chcę cię więcej widzieć. Chętnie się wyprowadzę. Mam tego po dziurki w nosie. Nędzny dram. Nie mogę już na ciebie patrzeć. Zamknij się. Już dawno chciałem się stąd wyprowadzić. Mam cię dosyć. Nie wyprowadzasz się. Ja cię wyrzucam z mojego domu. Chciałabyś, żeby był twój. Wynocha stąd. Nie chcę cię tu więcej oglądać. A no myślisz, że ja chcę ciebie oglądać? Mam cię dosyć. Żałuję, że cię w ogóle poznałem. Byłeś ze mną tylko dla forsy, ty śmierdzący nędzarzy. Ja przynajmniej nie mam pracę. Nie jestem na łasce Milagros. Pracujesz? Przedajesz się? Jeszcze jesteś z tego dumny? Nie mam mnie. Pani Lucrecia przy telefonie. Przed chwilą dzwoniła jego żona. Gonzalo popełnił samobójstwo. Znaleźli go w pokoju hotelowym. Trochę. To niemożliwe. Był w bardzo kiepskim stanie i nie pozwolił sobie pomóc. Zamknął się w sobie i... Proszę pani mama, co się dzieje? Wynoście się stąd. Nie chcę tu nikogo widzieć. Co robisz w domu? Ten idiota, Ręco. Mamy do załatwienia niezwykle ważną sprawę, a ty tracisz czas na głupie awantury z mężem? Nie potrafisz odróżnić tego, co ważne, a co jest jakąś bzdurą? Masz rację. Przyjeżdżaj natychmiast do biura. Nie pozwolę, żeby jakaś kłótnia popsuła nasze plany. Zaczynam się niepokoić. Może odłożymy to na inną okazję, kiedy Twoja córka trochę się uspokoi. Pan Wilson nie powinien mnie tu więcej widzieć. Nie możemy tego odwołać. Teraz albo nigdy. Nie chcę żadnego ryzyka. Siedziałem już w więzieniu i nie mam zamiaru tam wracać. Wszystko będzie dobrze. Fernando Fernanda już tu jedzie. Musi tylko dostać upoważnienie na dostęp do magazynu. Zaufaj mi. Jeśli w ciągu godziny nie zdobędziesz tego zezwolenia, zwrócę towar dostawcy. Zgoda. Za godzinę na parkingu. Wychodzę. A kiedy wrócę, nie ma tu być po tobie śladu. Jasne? Nie hysteryzm. Z przyjemnością się stąd wyniosę. W życiu nie byłem tak nieszczęśliwy jak z tobą. Więc szukaj sobie szczęścia w objęciach tych starych babek, które ci płacą za to, czego nikt nie zrobi im za darmo. Jeszcze tutaj? Spadnę z tego. Jest ręce? No? Nie. Twojego pana też nie ma. wiem, nie przyjdzie dziś na dużo pracy. Szkoda. Zaczekasz na ręce? Nie. Widziałam Cię w telewizji. Podobało Ci się? Nie. Co się stało? O co pokłóciłaś się z ręcem? Dajcie mi spokój. Nie mam czasu. Co on zrobił? Dlaczego zmieszałaś go z błotem? Zapytaj swojego męża. Jest lepiej poinformowany niż ja. Wyjeżdża pan? Mogę w czymś pomóc? Nie, dziękuję. Zabrałam niektóre rzeczy do prania. Czy nie? Nie, spal albo wyżej. Wyjeżdża pan na zawsze? Zostaw mnie w spokoju. Mam dosyć twoich plotek. O co chodzi? Mama, Renzo to gigolak. Męska dziwka. Teraz to nieważne. Idź do swojego biura, wymyśl jakieś usprawiedliwienie i załatw ten ślizg. Właśnie odkryłam, że mój mąż... Nie rozumiesz, co do ciebie mówię? Sarmiento dał nam godzinę. Jeśli zawalisz sprawę, oddatował. Uczysz się i umaluj. Wyglądasz okropnie. Co zrobiłeś, Fernandzie? Dlaczego nie dzwonisz? Najmocniej no przepraszam. Sandra powiedziała, że tutaj pana znajdę. Miałaś przygotować dokumenty wysyłkowe Jakiś problem? Nie. Trochę to trwało, bo pojechałam osobiście sprawdzić wysyłkę i odkryłam pewne nieścisłości. Rozbieżności w liście towarów i kilka podłuczonych butelek pisko. To się zdarza. Chodźmy przejrzeć te listy. Za tydzień chcę mieć ocenę pracy pani Malatesta. Powiedziała, że mam zapytać Jose Antonia. Co się mogło stać? Zadzwoń do niego. Martwi mnie, że pan Renz opakuje walizki. Nie chciał powiedzieć, czy wyjeżdża, czy się wyprowadza. Ale sądząc po tej ja awanturze. Porozmawiam z nim. Długo tu jesteś? Już kończę Szkoda, ja dopiero przyszedłem Masz jakieś plany na jutro? Może wpadnę trochę poćwiczyć Skończyłaś? Zapraszam cię gdzieś Może zadzwonię 449-5638 Wychodzimy Kto to? Czego chciał? Zapytał, która godzina Nie widzę najmniejszych szans, żeby się z nią pogodzić. Oboje jesteście zdenerwowani. Za parę dni wszystko się ułoży. Nie sądzę. Wiesz, co? Nie Pamiętaj, że drzwi tego domu zawsze są dla Ciebie otwarte. Jesteś nie tylko mężem Fernandy. Pronto sehen ex-Esposo.